Good evening. Welcome to Hawthorne. It'll be our pleasure to feed you.
Wybitne danie. Uwielbiam tę kolację u tego szefa kuchni.
Muszę przyznać, Mark Mylod zaskoczył mnie. Jednak słynie z serwowania dobrej jakości seriali. Jak chociażby Sukcesja, a tutaj bardzo ciekawe danie.
Wybił się ze swojej strefy komfortu na e, przestwór oceanu. To jest niesamowite, że potrafi się w tym odnaleźć.
<laughs> Właśnie sobie uświadomiłem, że faktycznie mało mam na ten temat, jak na pierwsze danie.
Okej, <laughs> okej.
<laughs> No ale jak wiemy, on zawsze dba o to, aby goście byli zaskoczeni i czekali na ten ostateczny efekt całej kolacji. I tu muszę przyznać, po tej uczcie naprawdę moje zmysły są wyostrzone i czekają na więcej. Co będzie na główne danie?
Évidemment, évidemment.
<laughs> Co? <laughs> Dobre.
Oczy, oczywiście, oczywiście. <laughs> Jasne, jasne.
<laughs> Wspaniałe, wspaniałe. <laughs> Widzę mu. Si, si. Hmm. Muszę przyznać, że, że nie jestem przejedzony. Humor był odpowiednio dawkowany. Subtelne nuty grozy. Zdecydowanie tajemnica. To był składnik, wokół którego wszystko się kręciło.
Wydaje mi się, że podstawa tego dania była taka jak zwykle, czyli mamy tutaj do czynienia z klasycznym horrorem. E, można wręcz powiedzieć takim produkowanym taśmowo. E, zastanawiałbym się nad pewną, czy to nie jest pewna McDonaldizacja tego gatunku. E, ale jednak szef kuchni Mark Mylod dodał specjalny składnik, który go tutaj wyróżnia. I to jest wątek restauracyjny. I przez to to danie smakuje naprawdę wyjątkowo.
Widzisz, bo cały temat kulinarii poruszony to był jedynie etap, część tego większego show. Show, które miało nas wciągnąć w tą fabułę, którą, która rozgrywała się pomiędzy pozornie nieistotnymi postaciami, a jak się potem okazuje, kluczowymi dla pełnego efektu.
A nie wydaje ci się przez to, przez właśnie tą formę, że e, mo- mogłoby być tu trochę więcej szaleństwa, że jednak w pewnym momencie e, szef kuchni zdecydował się, żeby nie pójść na całość, że jednak trochę tutaj brakuje pewnej takiej nuty, pewnego szaleństwa kulinarnego, jakiegoś na przykład pogłębienia pewnych rzeczy. Co, co na ten temat myślisz?
Uważam, że akurat w tym konkretnym daniu, jakim jest fabuła i historia, mam wrażenie, że każdej postaci zostało poświęcone odpowiednio dużo czasu. Mimo że faktycznie nie zgłębialiśmy ich naprawdę głęboko, tak o każdej wiedzieliśmy wystarczająco dużo, żeby móc finalnie ich albo żałować, współczuć, albo uznać, że zasłużyli na to, co ich spotkało. Wiesz, wydaje mi się, że tutaj było doskonale przemyślane, że każdy element jednak, czy to było pogłębione, czy nie pogłębione, czy poznaliśmy kogoś historię, czy nie, to hmm, tak miało być. To było z góry zaplanowane przez szefa kuchni, on dokładnie wiedział, czego potrzebuje i jaki efekt chce na nas wywrzeć.
Pięknie powiedziane, dlatego cię zatrudniam.
I jak podszedł ci deser?
Muszę powiedzieć, że z tego wszystkiego, co tutaj widzieliśmy, z tych, w, tych wspaniałości, takich jak te wspaniałe składniki jak Anya Taylor-Joy, Nicholas Hoult czy postaci krytyków kulinarnych, jednak to wszystko przyćmił pewien wyjątkowy składnik. E, składnik, który jest jak wykwintna trufla, jak świeży przegrzebek wyłowiony prosto z morza, czy jak kieliszek Dom Perignon. Jest to Ralph Fiennes w swojej głównej popisowej roli. Nigdy nie zawodzi i zawsze jest jego wykorzystanie Ralpha Fiennesa w filmie jest zawsze świetnym pomysłem i zawsze jest wyjątkowo wykwintne.
No ja muszę przyznać, że dla mnie najbardziej charakterystycznymi nutami smakowymi to była rola zarówno Ralpha, jak i Nicholasa Houlta. Chociaż, chociaż to była też pierwsza rola, w której tak dobrze pasowała mi Anya Taylor-Joy. Właściwie miałem okazję w kilku innych restauracjach móc podziwiać jej kunszt, ale tutaj wydaje mi się, że ta rola była napisana pod nią. Naprawdę wyborne, wyborne. Zresztą również reszta wyśmienita. Casting sam w sobie był perfekcyjny. Tutaj, no cóż, muszę przyznać, że najmniej pani Azjatka mi pasowała do całości, ale wydaje mi się, że irytacja, może ten pewna gorycz wyczuwalna w smaku była pewnie związana bardziej z jej postacią i tym, że bardzo dobrze ją odgrywała, a nie z samą aktorką. Również mm, chapeau bas, chylę głowę. To na pewno opiszę w naszym kulinarnym poradniku. Mm, restauracja zdecydowanie do polecenia.
Mogę jeszcze trochę wina?
Proszę bardzo.
Cheers, cheers, cheers.
Chin, chin. <laughs>
O, przy wspomnieniu tej wspaniałej kolacji podobało mi się również te małe, drobne czekadełko na początek, czyli lokacje, a mianowicie ich urządzenie, wystrój. Z jednej strony surowe, ale pięknie oświetlone. Muszę przyznać, że ta z jednej strony klaustrofobiczność była czymś, czego się nie spodziewałem, a z drugiej strony ograniczenie, jaką była wyspa, sprawiało, że czułem się, że musiałem dotrwać do końca. Nie mogłem opuścić tego filmu wcześniej, przez co być może właśnie w napięciu trzymał do samego końca. Chciałem dowiedzieć się, do czego właściwie ta historia prowadzi, dlatego uważam właśnie, że ta tajemnica to był główny składnik.
I jedyna rzecz w sumie, za którą mógłbym obniżyć w mojej recenzji gwiazdkę, jest yy, bądź co bądź niewykorzystanie Ralpha Fiennesa na pełne możliwości. Szczególnie, że ta postać miała naprawdę bardzo ciekawy background, który można by było jeszcze wycisnąć jak świeży owoc, żeby yy, uzyskać stu procent koncentrat tego soku i ty, tego miąższu ze środka.
Widzisz, Michale, w kuchni jest jedna zasada. To niedosyt jest pożądany, nie przejedzenie.
I za to się napijmy.
We're eating the ocean.
We're eating the ocean.